Krótce mamy założone, gaźniki zamontowane. Ładnie to dosyć tam spasowało. Teraz przerabiamy kurna gaźnik. W sensie nie gaźnik, tylko kranik, co ja tutaj gadam. Tutaj mam taki materiał, piątkę z nierdzewki. Tutaj mamy takie podkładeczki. W zasadzie nakrętki kwadratowe. Też z nierdzewki. Zrobimy coś takiego na wzór tego mocowania. Tylko to oczywiście przeszlifujemy, zrobimy wpust, żeby to ładnie spasowało na szerokość. No i zrobimy coś takiego, że tutaj jest otwór FI 14 w tej odległości, jak to się mówi, zrobimy. Powinno to spasować w ten sposób. Mam nadzieję, że to będzie pasowało. Ja zabieram się tutaj do trasowania. Zaraz to napunktuję, rozwiercę i zobaczymy, co to z tego wyjdzie. Ciężko to dosyć idzie. Wiem, jak to jest dosyć twardy materiał. Otwór mamy FI 12. Teraz przejedziemy FI 14 na gotowo. Zmieniam wiertło i lecę dalej. Otwór przelecony FI 14. Ofazujemy krawędzie i zobaczymy, jak to wyjdzie. Jak to spasuje do tamtego gwintu, czy nie trzeba delikatnie frezem powiększyć. Piaskownik przyszykowany. Tutaj jeszcze wpuścimy takie oczka w płaskownik. Dosyć ładnie to wchodzi. Tylko jedną ręką ciężko to pokazać. Nakręteczka też widzicie bardzo ładnie. No i wiadomo, to kwestia tego ustawienia, zakontrowania. Bardzo fajnie to będzie działało.
Ja to zaraz dokręcę i Wam pokażę. Mam to dokręcone. Fajnie to działa. Co tu jeszcze można powiedzieć? W zasadzie nic. Odcinam to. Fazuję. Przyspawam te uszy z gwintem i będziemy mieli kranik za 150 zł. No, różni się troszeczkę wizualnie, wiadomo, jak to zamiennik. No ale nic lepszego nie zrobimy. Ten kranik oryginalny cieknie. Ja myślałem, że tutaj, bo tutaj kruciec się zluzował. Ja go oczyściłem, wkleiłem. Także to wszystko jest tutaj szczelne. Ale nic to nie dało. Tutaj poci się, leci paliwo mokre, kapie. Także z kranika nic nie będzie. Celowo tak zrobione, bo tego nawet się nie da otworzyć. To jest albo to zaprasowane, nie wiem jak to jest zrobione. Tutaj widać ślad w koło. Musiało być to na prasie zaciśnięte, widocznie. Celowo tak zrobione. Jeszcze cena chora, 800 zł. Ja zabieram się tutaj, rozkręcam to, zabieram się tutaj do wycięcia, żeby tutaj zrobić miejsce na rozstaw śrub. No nic, ja zabieram się do pracy. Pewnie Wam pokażę, jak już będzie tutaj wycięte. Lecę z tematem. Mam natrasowane coś takiego. Zewnętrzny rozstaw otworów. Jak wkręcimy tutaj śruby, prawda? Tutaj jedną i na przykład tutaj drugą. To rozstaw po zewnątrz, stąd dotąd jest 32 mm. 32 mm. No i teraz tak, płaskownik mamy 25 mm. 25 mm. Tutaj nakrętki te kwadratowe mają dyszkę, czyli jak na otwór mamy M6, szerokość nakrętki jest dyszka, to mamy 10 minus 6 to jest 4 mm. Na dwóch ściankach zostaje, czyli ścianka ma 2 mm. To by wychodziło, zgadza się. No i teraz tak, ścianka plus średnica otworu, czyli 2 mm plus 6 mamy, da nam 8. 8 mm w ten sposób. Od ścianki do końca gwintu, jak to się mówi, krawędzi. Teraz tak, dwie takie nakrętki to mamy 8 plus 8, mamy 16 mm.
Jeśli teraz mamy średnicę tutaj, średnicę, szerokość płaskownika 25, dzielimy go na pół i musimy rozstaw uzyskać tak jak tutaj, tak? 32 mm. Czyli musimy odjąć po 4,5 na stronę. To trzeba wyciąć, żeby uzyskać tą szerokość. No bo tak, jak doliczymy tutaj 8 i tutaj 8, to będziemy mieli 16, plus ten wymiar, co tu zostanie, czyli 16 mm, da nam 32 szerokość. Ja to wycinam i zaraz Wam pokażę dalej, jak to będzie wyglądało. Bo chodzi o to, żeby te nakrętki, jak to się mówi, weszły tutaj, widzicie? W ten sposób, żeby to było. No, żeby uzyskać tą szerokość, tak? Ja to wycinam i zobaczymy, co to nam z tego wyjdzie. Chodzi mniej więcej o coś takiego. Takie coś bym chciał uzyskać. Zobaczymy, co to wyjdzie dalej. Ja to muszę dobrze jeszcze rozmierzyć, dopasować i lecimy dalej z tematem. Ładnie mamy jedną stronę wspawaną. Ja teraz odmierzę i zrobimy drugą. Trzeba dobrze przycelować i lecimy z tematem. Ja mam to pospawane. Zostało tylko to ładnie wyszlifować. Może to jeszcze wytrawię. Ładnie to pasuje. Zaraz Wam pokażę do zbiornika. Tak to tutaj wchodzi to. Mamy to w ten sposób zrobione. Ładnie to wyszło. Zaraz zamontuję kranik, zobaczycie, jak to wygląda. Tak to z nierdzewki fajnie wyszło. Oczywiście te krawędzie zrobimy na okrągło, żeby to nie było ostre. Ale chyba jest ok. Ja to odkręcam, bo trzeba będzie to obrobić ładnie.
Nic tu nie wymyślimy innego. To tylko ładnie obrobię na okrągło. Wytrawię i będzie super. Ten garb możemy zeszlifować na równo, ja tak go to zrobię, żeby to ładnie wyglądało. Także kranik mamy załatwiony. Zbiornik mamy wstępnie wypłukany. Zobaczcie, co było w środku. To i tak nie wszystko. Ale teraz zrobimy taki bajer, że wlejemy chemii. Tylko musimy podgrzać ją do około 80 stopni. Zaślepimy tutaj otwory w zbiorniku, żeby się roztwór nie mógł wydostać. Wypoziomujemy zbiornik, by go jak najbardziej wypełnić i zalejemy go na 12 godzin. Po wylaniu będzie jak nowy. Ja go teraz zakręcę i o, teraz nawet dobrze widać, ile syfu. Ja teraz go zaślepię i będę podgrzewał roztwór. Ile tam ma? Ma już 70?
No, 79,
Kurwa, kociołek Panoramixa.
71 i na tych przypadku. No kurwa, 260. Nie, nie czy trzeba. No szlifuj się robimy. Szlifuj się robione.
No, tak do 80, 85.
93 na górę.
Podgrzejemy i zalewamy zbiornik. Roztwór mamy zalany. Temperatura zbiornika jakieś 80-70 stopni. Ja go teraz zaniosę. Wstawię do warsztatu i niech przebiega reakcja.
Tak to wygląda. Wytrawimy go w środku, korozja rozpuści. No i zobaczymy, co to wyjdzie. Ja go zostawię na 12 godzin. Później to wypłuczemy i zbiornik powinien być gotowy. Zbiornik moczył się 14 godzin w roztworze. Został przepłukany. Benzyna około 3 litrów naprzemiennie z filtracją. Zbiornik wyszedł bardzo ładnie. Tutaj tylko końcówka nie jest dotrawiona, bo z wiadomych względów. No po prostu roztwór tutaj nie dosięgał, tak? Ale zbiornik mamy w środku wytrawiony. No goła blacha jak po piaskowaniu. Co tu jeszcze można powiedzieć? No ja go zostawiłem. Odparowuję sobie, jak widzicie, na słońcu. No i co? W zasadzie zostanie tylko tutaj wymienić o-ringi. Przyjdzie nowe sitko z filtrem paliwa tutaj z króćcem od spodu. No i zbiornik byłby załatwiony. Przyszły części z Kawasaki. Tak to wygląda. Mamy nową uszczelkę pod pokrywę zaworów. Nowe podkładki tutaj pod miseczki. Mamy tutaj o-ring pod napinacz łańcuszka rozrządu. Tutaj uszczelki pod pokrywę. Numer uszczelki pod pokrywę jest taki. Numer tych podkładek, które idą tutaj pod te śruby, pod te miseczki jest taki. Numer tych uszczelek jest taki. Dwie sztuki oczywiście. Numer o-ringu pod napinacz łańcuszka rozrządu jest taki. No i tutaj mamy taką drobnicę. Opaski, przewód paliwowy i oczywiście o-ringi pod filtr paliwa. Te dwa wkręcane. My jeden mamy zaślepiony, ale wziąłem dwa, żeby wkręcić dwa. Ja biorę się za zmontowanie napinacza. Tam mamy górę już skręconą, zaraz Wam pokażę, jak to zmontować. Tutaj ciekawe rozwiązanie Japończycy wymyślili, a mianowicie Ten popychacz, on się sam klinuje z tymi łożyskami, bo to jest zrobione stożkowo. Jak się przyjrzycie, to tutaj jest stożek. No i dopychanie tego przez sprężynę powoduje zaciskanie, blokowanie napinacza. Montujemy to w tej kolejności. To musimy najpierw zdjąć, bo to nam nie wejdzie. Wsadzamy tutaj sprężynę do środka. Problem z celowaniem. O. Kurka wodna. Kurza stopa, motyla noga. O, siedzi. Tutaj mamy taką śrubę, za pomocą której blokujemy napinacz przy montażu. Zaraz Wam pokażę, bo tutaj jedną ręką będzie ciężko. Tutaj na tej prowadnicy jest zamek taki i ta śruba po wciśnięciu tej prowadnicy w gniazdo tutaj, w korpus napinacza, powoduje nam, że ten napinacz przy montażu jest zblokowany. Możemy śmiało napinacz założyć na silnik i jak już go skręcimy, dokręcimy odpowiednim momentem, luzujemy tutaj tą śrubę i ten napinacz nam się otwiera, naciąga łańcuszek. Ja go zaraz złożę, Wam pokażę, jak to dalej wygląda. Musimy tutaj to wsadzić w ten sposób i ścisnąć na maksa. Oczywiście przy okazji sobie wsunąć to i skręcamy tutaj tą kontrę. Zaraz Wam pokażę. Mamy to zrobione, widzicie, w ten sposób. Zakładamy, kolejność jest taka sprężynka. No i teraz ten o-ring tutaj przychodzi. I montujemy go. Tutaj jeszcze mam śruby oczywiście wyczyszczone. Moment dokręcenia 9,5 Nm, dokręcimy 10. Śruby typu M6 zazwyczaj przy aluminium dokręcamy momentem 10 Nm, by niczego nie zerwać. Zaraz przystąpimy do montażu tego napinacza. Ja tylko ściągnę zbiornik, bo tutaj, żeby na warsztacie nie przeszkadzał, został założony na motocykl. Ja go ściągnę i będziemy lecieć z tematem. Napinacz mamy zamontowany. Tak jak wspominałem, moment dokręcenia tych śrub szóstek to jest 10 Nm. Takie dojście jest takie sobie. No ale musimy sobie radzić w życiu. 10. I mamy kliknięte. Zaraz Wam pokażę, jak go zluzować. Oczywiście rozrząd musi być już ustawiony. Tutaj ten nasz wałeczek zaspawany, brok. Tak to wyszło. No ja zaraz zabieram się do zluzowania, zaraz Wam pokażę, tylko odłożę klucz. Cały proces zluzowania napinacza przebiega w następujący sposób. Zakładamy tutaj śrubokręt, wkrętak krzyżowy.
I odkręcamy powolutku, aż kliknie. O, słyszeliście? I to był znak, że napinacz został zwolniony. Dokręcamy tutaj tą śrubkę. Obrócimy teraz wałem korbowym parę razy. Sprawdzimy jeszcze raz luz zaworowy, bo my te koniki tak zwane, czy pieski ściągaliśmy. Sprawdzimy luz zaworowy i możemy przystąpić do montażu pokrywy. Jeszcze tylko tutaj wyczyścimy fabryczne ślady masy. Też nałożymy swoją. Ale jeszcze tutaj kwestia została wyczyszczenia tej oryginalnej, tak zwanego silikonu, którzy potocznie go tak lubią używać. Tutaj chyba mi się wydaje, nie ma co tutaj pokazywać. Luzy już zrobiliśmy, napinacz jest zwolniony. Ja oczyszczę tylko tutaj i później zobaczymy się przy montażu pokrywy. Powiem, jakie momenty, co jak zamontować. Ja sobie jeszcze tylko zweryfikuję te luzy jeszcze raz. Wiadomo, przezorny zawsze ubezpieczony. Może coś się przestawiło, może coś. Ja koniki ponumerowałem, tak że one trafiły idealnie w te same miejsca, w którym były. No ale wiadomo jak jest. Ja wolę to sprawdzić 3 razy, niż później to wszystko znowu rozbierać, coś korygować. Także zabieram się do pracy i widzimy się zaraz. Ja tutaj mam uszczelkę przyszykowaną. Tutaj nakładam na rogi delikatnie masy uszczelniającej z Loctite'a. Co tutaj jeszcze mogę powiedzieć? No nakładamy tego niewiele tutaj na rogi, bo to może cieknąć. Tutaj już mamy uszczelkę przy świecy, przyszykowane uszczelki. Tutaj płaszczyzny, jak widzicie, wyczyszczone, odtłuszczone acetonem. Ja uszczelkę prawdopodobnie najpierw zamontuję tutaj na głowicę, żeby lepszy był dostęp, żeby ona nam nie spadała. No i co? I dokręcamy. Tutaj pokrywa wstępnie siedzi. Tutaj mamy teraz uszczeleczki. Montujemy to w ten sposób. W te talerzyki. Teraz mamy 100% pewność, że to będzie siedziało jak powinno. Dokręcamy.
O, widzicie, jak to się jedną ręką robi? Jedną ręką się robi, a drugą się psuje. No nic, ja tutaj podokręcam te śruby. Moment dokręcenia. Zaraz sprawdzę dokładnie, ale coś pewnie koło 10 Nm też. Nie za wielka siła. Nowa uszczeleczka, ładnie to siądzie. Wpadła nam śruba. No nic, ja ją wyciągnę i zaraz dokręcam. Pokrywę mamy dokręconą. Tak jak mówiłem, moment dokręcenia 9,8, czyli 10 Nm. Ja dokręciłem świecę. Moment dokręcenia 13 Nm. Teraz przystąpię do montażu cewek zapłonowych. No i będziemy można tutaj włożyć akumulator, podpiąć to wszystko, zalać paliwo, odpalimy, zobaczymy, co się będzie działo. Także ja zabieram się do pracy. Jeszcze nam zostanie zbiornik tam do dokończenia. Wszystko mamy do niego, ale to na razie zbiornik nas nie interesuje. Ja tutaj podpinam cewki, moduł i próbujemy to uruchomić. Ja jestem po regulacji składu mieszanki oraz synchronizacji przepustnic. No, przy tych zużytych korpusach musieliśmy troszkę wzbogacić tą mieszankę. Śruby składu mieszanki znacząco odbiegają od zaleceń producenta, czyli od tych 1,75, bo mamy w granicach 3,80, nawet 4 obroty ze sprawem na prawej stronie. Ale motocykl bardzo ładnie pracuje. Tak to wygląda. Jak widzicie, bardzo ładnie schodzi z obrotów. Odpala też bardzo ładnie.
Także tak to by wyglądało. Ja zabieram się za zbiornik paliwa, skręcam to. Pokażę Wam jeszcze, jak ten kranik wyjdzie. No i co? Motocykl praktycznie będzie skończony. Problem przy fabrycznych nastawach składu mieszanki był taki, że motocykl nie schodził z obrotów przy tych 1,75. No musieliśmy zwiększyć tę dawkę. No ale motocykl, jak widzicie, bardzo ładnie odpala. Trzyma obroty, ładnie schodzi z obrotów. Podciśnienia mamy, igła. Także kwestię silnika mielibyśmy załatwioną, zaworki bardzo ładnie to pracuje, równiutko. No ja ściągam przyrząd i montujemy zbiornik. Tak jak mówiłem, zabraliśmy się teraz za ten zbiornik. Pakiet startowy mamy przyszykowany. Nowy filterek oryginalny, bo stary nie posiadał tego filterka. Fajna sprawa, nie zakładamy przy grawitacyjnym spływie paliwa, nie zakładamy filterków pośrednich z tego względu, że zaburzamy przepływ paliwa. Ja nie stosuję, producent tak to zaprojektował, tak to powinno działać, nie dokładamy żadnych filterków z tego względu, że tak jak mówię, zaburza to przepływ. Jeśli jest pompa paliwa, to jest co innego, tutaj nie mamy, także ja wracam do oryginału, a odnośnie tego kranika, który kosztuje majątek, zaraz zobaczycie, jak to wygląda. Zakładamy nowe o-ringi, takie one mają numery, jakby ktoś potrzebował. Ten większy o-ring jest na ten króciec z rezerwy, a ten mniejszy na zasilanie ON. Ja to teraz skręcam, zaraz Wam pokażę, jak to będzie wyglądało. Ja jestem po zmontowaniu tego naszego układu. Tak to wygląda. Widzicie? Obeszło się bez 700 zł czy tam 600. Jeszcze tutaj przelew zamontuję i możemy montować zbiornik na motocykl.
Motocykl skończony. Można oddawać klientowi. Także dzięki i do następnego. Trzymajcie się, cześć.